Siema, siemanko. Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zaczynamy dzisiaj orki wiosenne. Dzisiaj dzień jest bardzo wietrzny. Tutaj mamy <clears throat> do zorania łąkę. Tutaj trzeba będzie uprawić i będzie siana prawdopodobnie lucerna. Jak się uda, to w czystym siewie. No ale kurczę, póki co pogoda słabo sprzyjająca. Już od dłuższego czasu nie padało. Teraz dzisiaj też kurczę jeszcze ten wiatr taki e, wysuszający mocno. No zobaczymy, czekamy, czekamy cały czas na, na ten, na deszcz. Może coś, coś nagoni w najbliższym czasie. Oby nagoniło, bo, bo będzie słabo, no. Wszędzie robi się sucho, no tutaj jak się ziemia po orce się odwraca, no to od, od spodu jest wilgotna, no nie ma co tam ukrywać. Natomiast no e, gdzieś tam powierzchownie, no to sucho strasznie. Sucho się robi okropnie. Pług, jakim robimy, jest to Koja. E, pięcioskibowy, obracany, e, odkładnie ażurowe, pług polskiej produkcji. W miarę robi to robotę, nie ma co tam narzekać, nie ma, nie ma tragedii. Jakoś to wygląda.
Już <clears throat> John Deere ma co robić. Pług rozstawiony na czterdzieści pięć. Szerokość korpusa. Teraz właśnie tutaj jesteśmy na łące, ale wcześniej po kukurydzy próbowaliśmy. Gdzie po kukurydzy na jesieni poszła gnojowica, zostało to stalerzowane. No i teraz próbowaliśmy orać, no to tam mniej więcej gdzieś tutaj mierzyliśmy to na około dwadzieścia pięć centymetrów teraz idzie. Całkiem to e, idzie ta robota, natomiast próbowaliśmy ciut głębiej, ale to nie ma sensu na naszych ziemiach, bo już zaczyna się żółty piach wyorywać, a tam próbowaliśmy dwadzieścia osiem, tak około, tak dwadzieścia osiem trzydzieści w tym przedziale, ale to nie ma sensu, bo żółty piach się wyoruje i to nic co z tego. E, no ale już przy takiej głębokości, no to już John Deere ma co robić, już, już ryczy. No ale na dwadzieścia pięć to jeszcze, jeszcze sobie radzi całkiem dobrze. I teraz tak, co my będziemy tutaj orać? Będziemy część, znaczy tak, na pewno łąkę mamy do zorania. Gdzieś chyba tutaj jest około pięciu sześciu hektarów. Na pewno będziemy orać po kukurydzy stanowisko, gdzie też ma być siana lucerna, czyli tutaj, gdzie była łąka, będzie wyorane, będzie świeża lucerna. Tam, łąk, tam dalej działkę mamy, gdzie była kukurydza, też tam za, założymy, będzie lucerna posiana. Co jeszcze będziemy orać? Będziemy orać na pewno pod, pod kartofle. No i co? No i, i tyle. Natomiast część będziemy próbować uprawiać tak zwanie bezorkowo. Właśnie czekamy na, na przyjazd maszyny, bo zakupiliśmy maszynę do uprawy bezorkowej. No i część będziemy próbować bezorkowo uprawiać. Zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać na gospodarstwie. No i tyle, no co.
Dzięki bardzo za, za oglądanie i do następnego.